Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Przyszły do mnie dwie paczuszki. Zobaczymy sobie, co tu do mnie dotarło. Myślę, że mogę otworzyć jakoś tak tu. Tak się nie tnie pod, pod rękę nigdy, pamiętajcie. Bo możecie sobie zrobić małą, małe ała. <clears throat> Dobra. Co tu będzie? Jakaś ciekawa karta. Coś grubego. Tylko weźcie teraz się do tego dostańcie, nie? Jak już pewnie wielu z was wie, co to jest. Kurde, to będzie mi teraz pukać, no ale ja z tym nic nie zrobię niestety. No nie. No nie, no tak nie klejcie kart. Aż folijka jakaś albo coś. Ja wiem, że to ładnie jest zabezpieczone, ale potem jest ciężko wyjąć. Ale karta widać doszła w stanie idealnym, więc jest to jakiś patent. Tylko trzeba ostrożnie otwierać. Piękny Taras Romańczuk. Team Unit. dziewięć na piętnaście. Jagiellonia Białystok. Piękna sprawa. Jak ktoś ma dół, zapraszam chętnie. Kupię albo się wymieni. <coughs> A tutaj troszkę większa paczuszka. To poszła wymianka. What the fuck, co tu jest? Matko boska. Diable, patrzcie, co tu się dzieje. Multum kart. To, to będzie do wywalenia. Dobra, co my tu mamy? A tu jeszcze coś zostało. Dobra, to musimy wysuwać wszystko.
Pyk, dobra. Tu patrzcie, co mamy. Trochę Premier League. Adrenaline Rush. Fire. Line-up. Line-upy z tej kolekcji są dość cenne. A tu ich trochę było. Ok. Teraz to tutaj. Marquinhos. Na karcie Pro Elite. Co tu chodzi? Aha. No kolega nie szczędził na pewno taśmy. To mogę powiedzieć. Ale z drugiej strony lepiej by to wyglądało właśnie tak, niż czasami właśnie jak się kupuje od niektórych i to przychodzi w kopercie wrzucona karta po prostu, no. Niektórzy nie szanują tego. Autos Giovanniego dos Santosa do stu, limitowany. Trochę zabawy z tym jest niestety. Ostrożnie, ostrożnie. Dobra, mamy to chyba. I tu jest pojedyncze karty są powsadzane. Scream Team. Nie, poczekajcie, to już są podwójne. Musimy je wyjmować. A nie, one są, były sklejone, dobra.
Xavi Simon, Openda, Hoffman, Chukwueze. Ok. I do tego Scream jest Hurricane Limited Edition oraz Thomas Müller Black Edge Edition. Elegancka sprawa. No i dobra, to jest wszystko. Myślę, że dość fajne karty do Was przyszły. Ja Wam serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. Oraz zapraszam Was na grupę na Facebooku, więc trzymajcie się, siemaneczko i cześć. Życzę Wam miłego dzionka. Siemanko, pamiętajcie oczywiście o subie i łapce w górę. Komentarzu, piąteczka. Cześć.